Dawno temu miłość dziecka przemieniła najmroczniejsze z serc. I choć czas zmienia większość rzeczy,
Godmother, Philip asked me to marry him.
nie zmienia wszystkiego.
Don't ruin my morning.
Disney przedstawia
I am ready to welcome your fiancé with open arms. Maleficent doesn't know what she's up against. There are many who prey on the innocent.
This isn't a wedding. It's a trap.
Humans are hilarious.
tej jesieni rozpocznie się
It's time.
sezon na czarownicę. Czarownica dwa w kinach od osiemnastego października.